Siemanko wszystkim, z tej strony Kiwo i w dzisiejszym poradniku chciałbym wam pokazać sposób, który może dosyć polepszyć wam jakość chodzenia gry, pewnej gry, zaraz wam pokażę. Jest to gra Prison Architect i jaki jest z nią problem? Problem jest taki, że po prostu jak się w nią... Po prostu ona nie ma opcji... Boże, po prostu nie ma możliwości uruchomienia sobie opcji w grze. I żeby te opcje zmienić, musimy znaleźć pewien folder, w którym jest nasza kampania, której chyba jeszcze nie ma, save'y, debug.txt i preference.txt. Tak, język się plącze. I tak, żeby wejść do tego folderu, ja ścieżki nie będę pokazywał, bo pokażę łatwiejszy sposób. Uruchamiamy grę. Chwilę to może potrwać. Jeszcze chwilę. Jeszcze chwileczkę. Jeszcze sekundkę i zaraz będzie. O Jezu, ale głośno. I otwieramy Open Save Folder. I mamy ten folder, który jest nam potrzebny. Grę wyłączamy i uruchamiamy plik performance.txt. Sorry za mój angielski, ale jest do dupy. I tak, oryginalnie jest tu ustawione na 0, 0, tutaj na... Takie są ustawienia oryginalne. Oprócz tego, bo to jest jaka mapa ma pokazywać się na początku gry. I co tu mamy? To jest screen. Tutaj możemy sobie ustawić, na tych dwóch ustawiamy sobie rozdzielczość na przykład 1024 na 724? Nie. 700. Dobra, mniejsza z tym. Zapomniało mi się. Jak on nam pasuje, bo na przykład ja użyłem tą opcję w moim netbooku. Ustawiłem sobie 800 na 600 i gra mi lepiej chodziła. Tak samo ustawiłem sobie na grę, która chodzi w okienku. Tu jest screen windowed. Nie znam wszystkich funkcji. Prawdopodobnie tutaj jest głośność gry. Tu nie wiem co jest. Wreszcie nie wiem. Jeśli ktoś zna się na tym dokładniej, to Może zobaczyć, ja nie mam pojęcia. Tu jest ta właśnie, jaka mapa ma się pokazywać na początku gry. I to jest dosyć ciekawe, to jest dobre. Auto Save Timer. To jest czas, po jakim ma nam się z autosave uruchomić. Najlepiej jest zostawić na standardowym, bo gra akurat tak ustawiła, żeby nie przeszkadzać aż tak za bardzo w grze, bo jeśli zmienimy tu tą liczbę, możliwe jest, że na save'a będziemy czekać troszkę, aż się zasejwuje, możemy czekać troszkę dłużej. Więc no to chyba wszystko w tym poradniku. Mam nadzieję, że pomogłem. Komentujcie, subujcie, narka wszystkim.